Dzień dobry, priatelki. Widziałem, że lubicie, kiedy mówim po polsku i no da, после 8 godzinie widziałem, że mam 1000, nie wiem, jak się mówi po polsku. Nieważne, ale tak. Bardzo trudnie je dla mnie mówić po polsku, za to, że mówim po rosyjsku i po ukraińsku. Tak. Nadzieję, że możecie rozumieć, o co mówię. I tak. Dziękuję. Pa, pa.